My tą plastykę traktujemy strasznie źle w szkołach, natomiast ona, i nie mówię tego jako plastyk, <laughs> ale właśnie na podstawie tych różnych wyników badań czy różnych tam doświadczeń wiemy, że właśnie plastyka, tak jak powiedziałaś, ma ogromny wpływ na naszą kreatywność.
Mhm.
A kreatywność nie jest potrzebna tylko po to, żeby coś ładnie namalować, ale właśnie, żeby rozwiązywać pewne problemy, ponieważ inaczej do tego podchodzimy, prawda? Jesteśmy w stanie sobie wyobrazić ten problem i wyobrazić sobie kilka ścieżek, jak możemy ten problem rozwiązać.
Mhm.
I zarówno pomaga to w matematyce, prawda, w jakimś logicznym myśleniu, mimo że ogólnie sztuka, tworzenie, gdzieś tam głównie pracuje nasza prawa półkula, ale mózg jest złożonym organem, jeszcze go w ogóle nie poznaliśmy i wiemy, że to jednak wpływa na siebie, prawda, więc to jest bardzo ważne. Dodatkowo ona też wpływa terapeutycznie mocno.
Mhm.
Dzieci stają się bardziej pewne siebie.